Witajcie, witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. To jest pewna rzeczka, jesteśmy na pewnej tamie. To już doskonale znacie, tak płynie rzeczka sobie. Będzie bonusik. Tu jest las nad rzeczką, kubeł. Tutaj e, często kajakami pływają, teraz jest sezon. E, teraz jesteśmy nad rzeczką, stoję na cumie tamy. Dąb. Tak. Tu jest przystań też kajakowa. Rzeczka. Wiadomo. Dajcie do osiemdziesięciu subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Odliczanko. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, papatki, trzy, dwa, jeden, koniec papatki, cześć, koniec, pa, będzie dzisiaj to.